Dzień doberek, dzień doberek. Witam bardzo gorąco i serdecznie. Czekajcie, muszę się tutaj poustawiać, nie wiem jak światło. Nie mam zielonego pojęcia, czy jest tutaj wszystko dobrze widoczne. Muszę wytrzeć ekranik, to na pewno. Kurde, coś mi się tu dzieje takiego, że on mi się tak robi jak za mgłą. O, teraz chyba powinno być lepiej. Dajcie znać, czy ktoś jest, czy kogoś nie ma. O, teraz włączmy jeszcze opcję komentarzy. Czat na żywo. Zobaczmy, czy tutaj coś w ustawieniu. O, to chyba będzie lepsze. No i teraz poproszę tylko, żeby ktoś mi napisał, czy, czy, czy widać, słychać, czy coś się dzieje, czy się nie dzieje, czy jestem widoczna. Boję się też trochę na tym statywie, kurczę. Hejka, no to chyba coś jest. No, zrobiłam sobie, witam serdecznie. Witam serdecznie po naprawdę długiej przerwie, jeżeli chodzi o live'a. No, już mi się też tęskniło bardzo, ale powiem Wam, że e, trochę mam e, zawirowań w moim prywatnym życiu i to niestety mi trochę burzy mój harmonogram, nie tylko live'owy, e, ale wszystko nadrobimy, wszystko wróci do normy. Czekajcie, ustawię sobie. Ja siedzę oczywiście na kabelu, siedzę z tym masażerem, słuchajcie, sztos po prostu. Znaczy sztos, no, no jak kogoś coś boli, no to sztos. Doszłam już, słuchajcie, do czwóreczki. No, zaraz zobaczę za chwilę, która to była opcja i chyba przejdę do piątki. A co, niech mnie dobrze wymasuje. Dajcie znać, co tam u Was, czy wszystko w porządku. O, cię panie. Słyszycie w ogóle? Ale to tak ciągnie, jak odkurzacz. Najpierw takie do, są delikatne uderzenia, a potem takie, takie zwarcie i złapanie normalnie moich całych pleców w, jednym, w jedną sekundę. Słyszycie w ogóle w tle? Bardzo fajna jest ta maszynka, ja Wam bardzo polecam, jeżeli zmagacie się z takimi bólami jak ja, e, że gdzieś Was bolą, nie wiem czy to, nie wiem, nie wiem od czego i nie wiem skąd, e, ale bolą Was, pobolewają plecy, jeżeli macie fizyczną pracę, e, to tak, to Wam bardzo gorąco polecam takie maszynki, takie urządzenia. Wyszukujcie ich sobie też w, w T K Maxie właśnie. Czekajcie, zgłośnie, bo nie wiem, czy nawet dobrze mi słychać. O, jak dobrze. Chociaż powinnam leżeć, a nie siedzieć. Dajcie znać, co tam u Was i czekam na jakiekolwiek zapytanka. Jeżeli chodzi o płatki pod oczy, uwielbiam tą opcję. Uwielbiam te płatki pod oczy z racji tego, że one się świetnie przyklejają. E, można je dłużej przytrzymać niż te na przykład takie stricte żelowe, które niestety ani siąść, ani się ruszyć, ani nic.
bo odpadają, odklejają się. E, Hejo Paula, witam serdecznie. E, no, także przeciwzmarszczkowe e, Christian Breton są tutaj trzy, e, trzy, mm, trzy te pary, w sensie trzy, na trzy razy. Hydrożelowe z kolagenem, z Q dziesięć, mają poprawić kontur oka, mają wygładzić, mają em, odżywić, e, no i odmłodzić. No, pewnie jakbym używała codziennie, to może i bym coś zauważyła z tych tutaj właściwości. Czekajcie, patrzę, czy wszystkie te mam. Dobra, ale polecam Wam, jeżeli chodzi o przyczepność, to chyba to są moje chyba najfajniejsze. Mm, dobra, schowam, zostało mi już tylko jedno opakowanko. Zrobimy sobie zaraz też pielęgnację, dlatego że jeszcze nie robiłam, ale tak jak mówię, piszcie, co tam u Was. Rozpisujcie się, nie tylko hejka, nie tylko witam, chyba że nie możecie pisać. To długo pewnie nie zagościmy. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. No, już by trzeba było potraktować moje włosy fioletowym szamponem. Widzicie? To znaczy Wy jeszcze inaczej to widzicie. To jeszcze, to nie jest aż taki, jak tu widzę w kamerze. To jest jakiś taki dziwny kontrast nałożony, ale one nie są takie żółte, jak tu widzę w kamerze. To nie jest taki żółty. Nie, tak samo tu też widzę jak, jakiś taki lekki żółty w kamerze, a w rzeczywistości wcale taki nie jest. Nie rozumiem trochę, są przekłamane po prostu kolory. E, ale tak, ale już muszę użyć fioletowy szampon na pewno przy kolejnym myciu. E, spróbuję użyć sobie z tego z Monatu, dlatego że Monia mi powiedziała, że jeden z nich właśnie może ściągać żółty kolor i to jest właśnie ten, ten black. Ja go chyba tutaj nawet gdzieś mam. Ten chyba szampon i odżywka. Tak mi się wydaje, że, że, że tak to chyba było, że ten, ten szamponik nam ściągnie e, troszeczkę e, żółte tony, więc zobaczymy. Ta maszynka do pleców to w T K Maxx, tak, w T K Maxx ją kupiłam, nie mam już opakowania, ale wrzucałam Wam na Instagrama. Mam jeszcze zdjęcie, to Wam powiem. Szukałam jej, bo ostatnio w ogóle poszłam z Karolcią moją na kawę do Kosty, siedzimy i tak właśnie ona mówi, co ty ale tam pierdzielisz, tam na pewno ona nic nie daje, na pewno nic nie czujesz, a tam gadasz, że tam ciągnie, ciągnie, przyjdę do ciebie, to zobaczymy. No i tak właśnie się skończyła nasza rozmowa na temat tego urządzenia. No i akurat Karolcia mi przywiozła, mówi, skorzystam jeszcze z wujka Cezara. E, więc mówię do niej, okej, to jak już wpadłaś do toalety, to siadaj. Co? Ja mówię, siadaj i zobaczysz, zrobię ci tak na chwilę, przyczepię ci na chwilę do pleców i się przekonamy, czy to działa, czy nie działa, czy coś czujesz, czy to fajne, czy nie fajne. No, no i siadła, jak ją podłączyłam pod te wszystkie diody, bo jest ich cztery, dwie z jednej strony, dwie z drugiej i one muszą być po przeciwnych stronach.
E, no i włączyłam jej każdą z funkcji, a funkcji ja mam tutaj dlatego tak ten, bo mam bluzę. E, z tych funkcji tutaj, a każdej z funkcji jest ich tutaj osiem. Każda odpowiada za co innego. Jedna to jest akupunktura, drugie to jest stroke, trzecie masaż, cupping, manipulation, scraping, później jest redukcja wagi i immunoterapia. Więc jest tego osiem. Mam swoje ulubione. Mam takie, które na przykład jeżeli chodzi o masowanie, masowanie jest fajne, ale już na przykład wolę zdecydowanie opcję manipulation lub scraping i lubię też, to było chyba immunoterapię. Najmniej używam redukcji wagi, bo nie jest mnie to potrzebne. Ale naprawdę bardzo fajne urządzenie. Ustawiacie czas maksymalnie na piętnaście minut, minimum na pięć. No i tak samo intensywność jest maksymalnie na pięć od jedynki, od zera praktycznie, wiecie, o co chodzi. No, także włączyłam jej każdą po kolei, to jak ją zassało w jednej chwili, jak jej zrobiłam na trójeczce, to się lekko zdziwiłem i zaczęłyśmy szukać na T K Maxie. Ja dostaję od nich maile z jakimiś takimi aktualizacjami, co wrzucają i tak dalej. No i niestety nie znalazłyśmy tego, więc nie mają na magazynach. Wiem na pewno, że na sto procent, jak ja byłam, kiedy ja byłam? Ja musiałam być chyba we wtorek. Wtorek chyba, bo w poniedziałek chyba nie byłam, bo padało. Już nie pamiętam, wiem, że chyba wtorek albo poniedziałek, nie wiem, ale będzie vlog z tego dnia. E, byłam, no to jak ja to zakupiłam, to była jeszcze jedna. Więc na sklepie mieli, być może już nie było po prostu na magazynach. I one są dostępne na eBayu za pięć dych, czyli tak samo jak w tym T K Maxie, jak pokazywałam Wam zdjęcie i mówiłam nawet na storce o tym, wspomniałam, no to też Wam pokazywałam, że cena tego niby właśnie regularna, czyli ta przed T K Maxowa, to było pięćdziesiąt funtów. A ja dałam dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. Naprawdę y, kozak. Teraz mam funkcję masażu i mam ustawione, o nie, przepraszam, intensywność jest jeszcze sześć, siedem, osiem, a myślałam, że na piątce. No jeszcze nie rozgryzłam, bo cały czas sobie robiłam, wiecie, to, naj... to najmniejsze robiłam. Okej. Czuć. O cię pierdziela, aż mi się coś w brzuchu ruszyło. osiem, to nie chcę sprawdzać dalej intensywności. No to czyli jak jest osiem, to może być do dziesięciu. Aż się boję sprawdzić, ale sprawdzę szybko. Nie, jeszcze jest jedenaście, ale nie zaryzykuję. Dlaczego ja zaczynam od trzy, cztery? To są na jedenastce. Intensywność jedenaście. Aż mnie zawiera tak.
Czekajcie. O. Aż nie idzie ruszyć tym ciałem. Dobrze, mam ustawione osiem minut. Trochę time ustawmy na pięć, chyba za dwadzieścia minut w takim razie. Bardzo fajne urządzenie, ja Wam bardzo gorąco polecam. <laughs> O, nie można ruszyć ręką. U mnie nawet, ok, jestem na etapie pieczenia ciasta. Pogoda dzisiaj taka sobie. No u nas pogoda jest, y, wychodzi słońce, ale generalnie no lata to tutaj już nie widać. Także jest średnia, ale to dobrze, bo ja i tak idę dzisiaj do pracy, więc niech sobie będzie średnia. Ehm, o cię pierdziele, jak to mocno ten. Czekajcie, Aga, ale piękne włosy. A bardzo dziękuję. Rosną naprawdę jak szalone i muszę Wam... Zapominam, że powinnam leżeć. I muszę Wam powiedzieć, że te, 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 ten produkt na te końcówki może naprawdę zdać fajny egzamin. Ostatnio Wam pokazywałam, jakie ja miałam rozdwojone, rozdwojone końcówki, słuchajcie. To śmiesznie wygląda na tym live'ie, nie? Jakby mnie ktoś gdzieś e, dopadał. No, także miałam takie rozdwojone i zobaczcie, a użyłam jeden raz ten produkt. Jeden raz. Także no, pokładam w nim nadzieję. Nie wiem, nie wiem, grubo się zastanawiam, bardzo grubo się zastanawiam, że jak skończę tą serię, a okaże się, że moje włosy odżyją jeszcze bardziej i nie będą się puszyć, no to myślałam, żeby zakupić sobie zestaw taki jeden i mieć jeden porządny zamiast pięćdziesięciu tych, co mam na półce, bo jak te pięćdziesiąt zliczę, oczywiście w cudzysłowie pięćdziesiąt, no ale myślę, że zazwyczaj miewam po trzy, cztery, pięć szamponów różnych, takich po cztery, pięć, sześć funtów. To jak sobie to pozliczę, no to nie oszukujmy się, że ze wszystkimi innymi pierdołami do włosów, jakbym to tak podliczyła, to miałabym e, przynajmniej, nie wiem, zaoszczędzone tak na, na jakiś szampon albo na odżywkę. <coughs> Wiadomo, że nie wszystkie produkty z tego trzeba mieć. To, że ktoś na przykład nawet Wam mówi mimo wszystko, że kolejność tu powinna być zastosowana, że musicie używać to, czy to, czy to. Ja uważam, że to jest, nawet jeżeli w firmie jest to prawdziwe, to w życiu, jeżeli ten produkt jest dobry, to obroni się samym tym, że, że nawet jeżeli użyjemy szamponu, wiadomo, że nie możemy łączyć ich z takim badziewiastym składem jak te, te sklepowe, te drogeryjne z, z, z tymi wszystkimi tam zapychaczami, no to to jest logiczne. Natomiast myślę, że szampon, odżywka, maska w zupełności wystarczy, nie trzeba tych dodatkowych, tych blowoutów, tych, tych primerów, wygładzaczy, tych, tych co tutaj mam jeszcze i tych innych takich rzeczy. Więc e, wtedy myślę, że spokojnie, spokojnie można sobie e, naprawdę pozwolić na jeden taki porządny zestaw. Nie wiem, jak jest w przypadku innych, ale ja e, odpowiadając na pytania odnośnie stanu moich włosów, mówiłam wyraźnie, że ja nie mam włosów przetłuszczających się, myję włosy co jakiś trzeci, co czwarty dzień. Zobaczcie, ja włosy myłam ostatnio, co Wam nagrałam vloga, jeszcze jego nie macie. To nagrałam go, albo to był poniedziałek, nie, nie, niedziela, poniedziałek, jakoś tak. No i ja nie muszę myć moich włosów, ja dzisiaj je zrobię w kitkę. Myślę, że będą wymagały mycia jutro, pojutrze. No to prawie, zobaczcie, prawie, że tydzień. Także naprawdę włosy mam spoko. E, dlaczego też nie jest ich może aż tak dzisiaj dużo w sensie objętości? Dlatego, że ja nie lubię. Nie lubię mieć takiej objętości, nie używam niczego na objętość, bo nie lubię. Mam tutaj też produkt um, spray na objętość. Oczywiście może Wam go przetestuję, w sensie, wiecie, e, no pokażę Wam, jak on działa, jak już moje włosy będą takie lekko zmęczone, ale generalnie nie przepadam za objętością włosów. Bardzo lubię mieć takie ulizane i teraz to jest idealny stan moich włosów. Oczywiście mam opaskę, bo będę robić pielęgnację, więc, więc też dlatego. Ale zobaczymy, no pokładam nadzieję w tych produktach i ten produkt do tego tak zwanego w cudzysłowie sklejania tych rozdwojonych końcówek naprawdę spisał się świetnie. Także zobaczymy, jak będzie dalej. U mnie w T K Maxie tego nie znalazłam, ale zamówiłam chyba identyczne na Ali. Czekam, aż dojdzie. O, no to subcio. No mówię, no tego jest, sporo jest takich pochodnych tego produktu, bo ja, ja weszłam tego urządzonka. Jak weszłam na T K Maxa, to jeszcze jedno było za dwadzieścia, teraz też za jakieś tam przeceny i też z tymi naklejkami, też z tymi diodami yy, i z kabelkami, także po prostu innej marki, innej firmy, inaczej się nazywało, no i było troszkę droższe. Więc jakby to po prostu ma nie być ten, to samo, ale na podobnym jakby, podobne mieć działanie. Zamówiłam też matę, zamówiłam ją z eBaya. Nie, nie jestem y, absolutnie y, z tych, które twierdzą, że, <clears throat> że tylko Prana Mat, Prama, Prana Mat, jak one się nazywają, że niby tylko te oryginalne działają cuda. Nie, po prostu w to nie uwierzę. Po prostu nie ma takiej opcji. Jest bardzo dużo rzeczy y, zamiennikowych, takich pochodnych, podobnych. Dobra, masaż, ma, masaż się wyłączył, więc ustawmy, czekajcie, teraz ustawię sobie na, na bańkowanie. Ustawmy pięć minut bańki. Dobra, i jadę normalnie po bandzie, zrobię siódemeczkę. Teraz zobaczymy, jak to się zda. Ym, czekajcie. Aha, no także ja w to nie wierzę i uważam, że naprawdę można kupić fajny zamiennik i też będzie działać, więc na pewno zamówiłam matę. E, powinna do mnie dojść do czwartego, czyli dzisiaj, jutro Hermesem, więc Hermes też jeździ po południu, więc może będę w pracy, jak to przyjdzie.
Ale przemogę się. Wiem, że będzie nieciekawie, wiem, że może, mo-, może się, mogę się zrażać, ale spróbuję. Co to za produkt na końcówki? Produkt na końcówki to jest seria Monat, które teraz testuję dla Was. Bardzo proszę. Dostałam produkt do testu i jestem na razie naprawdę miło zaskoczona. Zobaczycie zresztą, więcej Wam będę mówić w filmiku, w którym to robię Wam test na żywo. Jestem zaskoczona, bo są to produkty tylko i wyłącznie naturalne. Nie ma tu S L S-ów, nie ma tu parabenów, nie ma tu żadnych zapychaczy. Nie są testowane na zwierzętach i są testowane dermatologicznie i tak dalej, i tak dalej. Mają różne certyfikaty, testy i są bezglutenowe, i są wegańskie i w ogóle no, dla tych, które lubują się w, w eko nat i bio, no to, to powinnyście być zadowolone. Ja na to nie, ja jakby na to, wiecie, że nie, nigdy nie zwracałam uwagi. Jednak lubię, jak produkt się pienił, jak pachniał, no ale postanowiłam po prostu dać im szansę i sprawdzić faktycznie ich jakość. Zwłaszcza jak zobaczyłam ich cenę. To chcę po prostu sama na swojej skórze, bez czytania tych wszystkich opinii, przekonać się, czy faktycznie te produkty tak działają cuda, czy nie. Więc to są produkty Monat. No i to jest ten Rejuva Beads i to jest krem na rozdwojone końcówki. Pudełeczko już niestety wyrzuciłam, wszystko już powyrzucałam. Mam katalog, o wszystkim Wam będę mówić w vlogu, który już nagrałam, ale czeka na złożenie. Ałała. E, widać, że włosy odżywione. Włosy są odżywione. Ja jestem tylko właśnie, nie skończyłam Wam tego zdania, że jedyne na razie moje pierwsze wrażenie, mo, moje pierwsze wrażenie z pierwszego umycia i te moje wow było na to, że szampon używałam na skórę głowy tylko dwa razy. Przede wszystkim skupiałam się na skórze głowy, mniej tutaj na końcówkach, czyli tutaj po prostu już tą resztką gdzieś tam jakoś, wiecie, wzięłam do góry i to wytarłam, w sensie wtarłam szampon, ale najbardziej skupiacie się tu na, na skórze głowy, dlatego że te szampony są odbudowujące wasze włosy, odnawiające i tak dalej. Eee, ale więcej właśnie o tym nie będę mówić tu na live, będzie poświęcony film. I co chciałam powiedzieć? Że włosy nie były tępe. Tak jak kiedyś Wam mówiłam, że ja kiedyś coś kupiłam już naturalnego, nie pamiętam co to było, ale mówię, dobra, spróbuję naturalne, mówią wszyscy, że to takie dobre, spróbuję. I moje włosy były jak po jakimś, nie wiem co mam nawet powiedzieć, czasami po takich e, fioletowych szamponach macie taką suchość na włosach, że ani nie idzie tak przeczesać palcem e, podczas e, płukania nawet tych włosów, no po prostu są straszne i wtedy automatycznie musiałam ładować sobie jakąś fajną maskę wygładzającą czy cokolwiek, żeby je w ogóle rozczesać. A tu nie miałam tego problemu i to jest moje pierwsze zaskoczenie, bo byłam nastawiona bardziej na to, że, że będą one tępe, tym bardziej, że jest mówione, że one mogą być tępe, bo jest to produkt naturalny, on nie ma się pienić, on ma bardzo dokładnie, do, do, doszczętnie oczyszczać Wam skórę głowy aż od cebulek.
Więc tu jest plus. E, witaj Aguś na żywo, pozdrawiam serdecznie. Witam Cię serdecznie i pozdrawiam. Cześć Agacia. No, także tak by to wyglądało. Dobra, chyba już ile trzymam? osiemnaście, no to chyba już. Ściągnijmy sobie, aż mi szkoda ściągać te płatki, dlatego że bardzo lubię je mieć pod oczami. Polecam Wam te płatki, naprawdę. Christian Breton, nie wiem dlaczego, e, nie dałabym za nie, słuchajcie, ich cena tutaj, jak Wam zaraz pokażę, cena to jest czterdzieści poundów. Bardzo proszę, czterdzieści funtów bym nie dała, ale cztery dziewięćdziesiąt dziewięć? Of course. Także e, zaglądajcie do T K Maxxów, jak macie u siebie. Ja teraz Wam powiem, że do T K Maxa jak wchodzę, to e, naprawdę może ktoś by się zdziwił, ale wchodzę tylko, tylko i głównie na pielęgnację. Zaczynam mój, ym, moją y, no, przygodę w T K Maxie od pielęgnacji. Teraz kremik na zmęczone oczy, bo takowe są. Źle sypiałam ostatnie dni, mało sypiałam, znaczy nie mało, inaczej, nie mało. E, nie tak jak należy. Dlatego, że szłam późno spać, rano musiałam wstać, ogarniałam dzieci do szkół i próbowałam jeszcze zasnąć, a jak już próbowałam drugi raz zasnąć, to budziłam się dość późno. No, więc ogólnie to nie było wcale dużo godzin, ale patrząc na przykład od momentu zaśnięcia mojego, czyli powiedzmy szłam spać o na przykład trzeciej, wstawałam o siódmej, no to sobie liczcie ile spałam. No i jak wstałam o tej, po tej siódmej i wyszykowywałam ich do szkoły, przypilnowywałam, żeby nie zaspali, no to potem kładłam się spać i wstawałam właśnie koło jedenastej, po jedenastej, przed jedenastą. Więc łącznie wcale nie jest dużo godzin, ale właśnie ta jedenasta to jest taki pułap, że byłam na siebie zła, że o tej porze wstałam, dlatego że dla mnie to już jest jakby, jakby pół dnia mi przeleciało i ja miałam wrażenie, że po prostu dzisiaj już nic nie zrobię. Ja dzięki Twoim rekomendacjom też teraz do T K Maxx na kosmetyki w pierwszej kolejności. Powiem Wam naprawdę, że warto i, i też Wam polecam robić dokładnie to, co ja. E, mianowicie, jak jestem w T K Maxie i biorę jakikolwiek produkt do ręki, e, to nie zrażajcie się na przykład, bo ja kiedyś sugerowałam się opa- opakowaniami, że jak było fajne opakowanie, to ja po prostu to zaglądałam. Nic bardziej mylnego, słuchajcie. Bierzcie sobie, patrzcie produkt, zaglądnijcie przede wszystkim najpierw to, czego szukacie, czyli ja szukam wszystkiego anti-wrinkle i tak dalej, i tak dalej, filler i, i w ogóle, więc wszystkiego odmładzającego, wygładzającego i, i, i w ogóle, czekajcie, włos jeden. No, więc najpierw szukam takich produktów, potem patrzę, jaka jest jego cena i jeżeli on naprawdę na nim, powiedzmy, jeden Wam taki ostatnio pokazywałam, ale że już mam pielęgnację i chcę ją po prostu wykończyć, później będę się dopiero interesować nową, To był produkt, zapomniałam, to było coś Obey, ob, coś tam, Obey, jakaś taka trzyczłonowa chyba nazwa. To był produkt ze stu iluś na trzydzieści i gdyby nie to, ja już go miałam prawie w koszyku, ale później tak sobie uzmysłowiłam, kurde, i kolejny produkt, który pójdzie e, do szuflady, dlatego że mam jeszcze pielęgnację, chciałabym wykończyć tą, co mam, chociaż też nie wiem, czy nie machnę jakiejś wyprzedaży, bo mam tego za dużo, dzięki też pudełkom, teraz znowu przyjdzie do mnie kolejne, no i teraz, że okres jesień, zima, liczę bardzo na pielęgnację, mimo wszystko, nie na kolorówkę, mówię tu o Look Fantastic Boxie, więc mam tutaj i tak spory zapas, nie wiem, czy po prostu sobie też nie wystawię niektórych produktów, których mam za dużo, bo nie chcę, żeby mi się zmarnowały, a są fajne. Więc, a ja wiem, że po prostu nie jestem w stanie użyć ich wszystkich, bo musiałabym używać ich po prostu trzy razy na dzień i to nie w małych ilościach. Więc zobaczymy, czy nie zrobię jakiegoś pudełeczka takiego fajnego beauty i nie wystawię sobie gdzieś tam właśnie nawet na tym Vinted i nie odsprzedam po prostu za jakieś tam w miarę grosze. No, ale w każdym razie właśnie są fajne rzeczy, które są w wysokich cenach i one są w T K Maxxie dostępne w normalnej cenie. Przykład Wam dam. Zobaczcie, Christian Breton. To jest taki pierwszy lepszy akurat, który leży koło mnie. Christian Breton. Był to po prostu balsam. Mówię był, bo zdenkowałam. Wiecie, że u mnie nieczęsto pojawiają się denka, bo ja miałam produktów za dużo i, i u mnie naprawdę ciężko było zdenkować jakikolwiek produkt tak naprawdę. Jeżeli denkowałam, no to produkty do ust, bo je używam codziennie kilkanaście tysięcy razy. Ale spójrzcie, tu tylko schowam lustereczko, bo jest. Bardzo proszę, żeby nie było. Pokazywałam Wam go, jak go kupiłam. Jest on bardzo podobny i zbliżony do tego takiego popularnego, Karolcia go kupiła w Polsce w Sephorze. Lum, Lumain, Lum, coś tam, coś tam Lum. I też był bardzo reklamowany. Pozwólcie, że sobie tylko ustawię dziesięć minut, manipulation. Ała, dobra. I Lu, Lumine, Lumene, nie pamiętam, różowy, to było w takim słoiczku różowym i kosztował jak dla mnie miliony monet, bo on chyba kosztował sto dwadzieścia bodajże złoty, taki mała pojemność, piętnaście mililitrów, słuchajcie. I właśnie cena jego była sto dwadzieścia złotych w Polsce. Ja ten produkt, jak pamiętacie, ja Wam mówiłam, jego em, cena ta taka mm, no, regularna niby, czyli przed T K Maxowa, to było trzydzieści sześć funtów. W życiu bym nie dała za to trzydzieści sześć funtów i teraz jak nawet je zdenkowałam, bo zdenkowałam ten produkt, Więc mogę się o nim wypowiedzieć, używam go naprawdę często. E, z racji tego, że teraz mam więcej produktów, to e, mieszam je po prostu i inne mam dłużej. Mm, ale lubię ten produkt mieć na ustach. Jeżeli go znajdę jeszcze gdzieś e, w T K Maxie i będzie za tą cenę normalną, tutaj sobie dam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, zakupię ponownie. Po prostu, bo zdecydowanie uważam, że jest on wart, um, wart jest tych e, siedmiu funtów, ale nie jest wart czterdziestu. Nie oszukujmy się. On nic nie robił takiego poza nawilżeniem ust i, i że nawet fajnie wygląda jako po prostu sam balsam, nie trzeba używać i nanosić na niego zupełnie nic, więc to nie jest dla kogoś, kto używa sobie maty, kto używa sobie jakieś pomadki, błyszczyki i tak dalej matowe, bo y, nie jest zbyt tłusty. Więc on się sprawdza fajnie jako, czekajcie, bo mi się włosy nie układają. Więc on się sprawdza fajnie jako po prostu balsam sam na usta. Widzę, że słońce wychodzi. No a ja do pracy. Standard. No, także tak by to wyglądało i pokazałam Wam teraz pierwszy, lepszy produkt. No ale tego jest naprawdę bardzo dużo, więc polecam zaglądać na cenę. Najpierw na to, co szukacie, łapiecie w łapkę i sprawdzacie, googlujecie sobie, wujek Google Wam podpowie wszystko o produkcie, wchodzicie sobie na jakieś kilka opinii o produkcie, czy na wizażu, jakąś recenzję i dopiero wtedy decyduję, czy ten, czy ten produkt ląduje w koszyku, czy nie. Więc tak u mnie wyglądają zakupy w T K Maxie. E, Aguś, powiedz coś na temat piersi. Jakie odczucia po paru latach? E, takie jak po, tuż po operacji. Nic się nie zmieniło, kształt się nie, zmie-, nie zmienił, no szkoda, że nie mogę Wam pokazać. E, nic się nie zmieniło. E, wczoraj no właśnie czytałam jakiś komentarz, nie wiem też, czy to mógł właśnie być Ty, nie wiem kto, ale pytał, pytano mnie o to, czy po tak długim czasie, jak ja na przykład nie noszę stanika, a uwierzcie mi, że często nie noszę stanika, bo po prostu jest mi tak dużo lżej. Mm, nie chcę, nie lubię ciężaru, zapomniałam o stanikach z fiszbinami, nie noszę staników tych stricte seksownych, z koronek i tak dalej. E, jeśli już je noszę, to tylko te takie, e, jak mam to Wam powiedzieć, nie mam teraz takiego na wierzchu, ale że bez poduszek, bez usztywniaczy, wiecie, wiecie o co mi chodzi, bez żadnych, e, no, drucików. Także stricte sportowe noszę, więc stan mojego biustu jest taki, jaki był tuż po operacji, nic się nie zmieniło. Operację robiłam kiedy? W szesnastym czy piętnastym, już nie pamiętam. Więc cztery lata albo pięć jest od operacji i, i wszystko jest pięknie. Blizny są bardzo ładnie zagonio-, zagoj-, zagojone.
Y no me equivoqué, no, no, no.
No i taka oto situation. Właśnie dzwonił mój szef. Coś czuję, że chyba dzisiaj może... No i nie rozumie. I nie rozumie, że ja mam live'a. No, także e, co? No chyba już nie pogadam. Bo się teraz będę zastanawiała, co się dzieje, kurde, w pracy.
No i będę tak rozłączać. <laughs> A on uparty będzie dzwonić. Będę chyba musiała skończyć live'a. Bo będę musiała oddzwonić i zapytać, co się dzieje. Co się dzieje takiego w pracy, że nie może poczekać do czwartej, jak zaczynam pracę. No, także co? Ja muszę oddzwonić, słuchajcie. Eee, niestety, trzydzieści minut, ale mówiłam, że do pół godzinki. Jeżeli macie do mnie jakieś zapytania, jakiekolwiek, to bardzo proszę, piszcie e, do mnie e, w komentarzach. Odpowiem Wam na wszystkie i to jest właśnie to, o czym Wam mówię, że tak właśnie wygląda normalne życie, czyli że gdzieś coś się dzieje. No właśnie już nie wrócę, bo, bo nie wiem też o co chodzi, a jeszcze miałam też wyskoczyć do sklepu, żeby kupić cokolwiek dzieciom, zanim ja pójdę do pracy, to żeby mieli tutaj jakieś kurde podstawowe rzeczy potrzebne, więc muszę iść jeszcze po spożywkę. Dlatego wiem, że się nie wyrobię, a będę musiała zaraz popitalać niedługo do pracy. A jeszcze muszę Wam zedytować kolejne vlogi, także wiedziałam, że tak wejdę na pół godzinki, to będzie maks. No, ale jak dzwonił trzy cztery razy, to znaczy, że coś tam, coś ważnego. Także co, odzywam się do Was całkiem niebawem. Widzimy się w live'ach, nie w live'ach, we vlogach. Widzimy się we vlogach, no a live może dopiero po niedzieli, jak będę miała wolne. Trzymajcie się, do usłyszenia i czekam na Wasze pytania. Zrobię Wam może też Q and A, także jeżeli macie do mnie jakiekolwiek zapytania, pytania, piszcie śmiało w komentarzach pod filmem. Buziaki, do usłyszenia. Bye!